Hej ludziska, z tej strony Metal Lover, a to jest Sniper Elite V2 wraz z Berserkiem.
Cześć.
Hej! Wy ten odcinek pewnie widzicie zaraz w sumie w normalnej kolejności, a my gramy dopiero po chyba 2 miesiącach przerwy, tak?
Dokładnie. Albo nawet więcej.
<laughs>
Powiem ci szczerze.
Czy jakoś takoś to szło?
Szwaby!
Czekaj, bo ten, widzisz tam u góry, nie? O, widzisz, teraz takie fale są u góry w tym prawym rogu.
No wiem, to jest dźwięk.
No, to poczekasz, to będzie tam, wiesz, dindal.
Ich jest trzech.
Uwaga. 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 Szczylą!
Żeś trafił.
Dojebałem. <laughs> No, tam klikałem tam, gdzie jest ta czerwona ta. Sru.
Oj!
Sru. Chuja nic trafić nie potrafię.
A, dwóch za jednym razem.
O! Ui!
Dostałem achievementa.
Jebany!
Hilfe! A, tam leży!
To gdzie?
No patrz.
Co?
A nie, przed chwilą ruszał rękami ten jeden Niemiec i krzyczał Hilfe!
Jezu, zapomniałem, że to jeszcze mogę przybliżać sobie tego skopa.
No tak, no od czego są snajperki w grach, nie?
No nie wiem, niektórych się kurwa nie da.
No ja wiem, że w Battlefieldzie to automatycznie masz od razu celownik na maksa walnięty.
<laughs>
Ale tu się przybliża.
Ktoś stoi? Nie wydawało mi się. Ti, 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 ti. Jezu, co mi się? Jolo.
Ty idziesz tędy, a ja idę uliczkami.
A ja sobie wziąłem kolegę.
Kolegę se wziąłeś.
A mam takiego ziomusia, nie? Bez te karty to łazisz tej. My tutaj mieliśmy iść.
A ja se zachodzę Niemca od tyłu. Bo mogę.
Because I'm berserk and fuck you. <laughs> Gdzie ty jesteś tej?
W budynku.
Aha! Widzę jednego ziomusia.
Więcej nie potrafię zlokalizować, powiem ci szczerze.
Cześć. Widzę cię.
Wyobraź sobie, że ja cię nie. A tam jesteś. Widzisz tego ziomusia tam?
Gdzie? Chopie, ty wchódź do budynku.
Już nie widzisz.
Tu jest ich od fula jeszcze.
A patrz, jak go sprytnie zabiłem. Nic nie było słychać nawet.
No.
A ja nie wiem, jak wejść do tego budynku. Nie chcę mi się naokoło zapierniczać.
Czekaj. Może ci pomogę.
Co to było? Co jest?
Czekaj, nie ruszaj się, bo facet u góry ten u mnie na piętrze sobie przygląda się tobie.
Mi?
No. Ale się cofnął.
Mnie nie ma.
Teraz się cofnął. Nie wiem, gdzieś po las.
Jeżach jak duch. I stary, chodź tutaj, bo chyba misja nam się nie aktywuje. <laughs> Nie mam nigdzie żadnego znacznika.
No bo musimy przejść przez ten plac. Zerknij se na tabie. Zabezpiecz plac.
Kolejny ziomuś.
Musimy dymać Niemców. Ze snajperki, żeby zabezpieczyć plac. Oj! Przechodziłem koło tego, kiedy on zaczął krzyczeć, nie?
Spoko, było głośno. Wyczułem moment. Tam widzę jakiegoś ziomusia. Stru. Coś mnie szczylo, nie wiem skąd.
Zauważył cię.
Ale skąd?
Z placu, mój drogi przyjacielu, z placu.
Ja nie widzę nikogo.
Gdzie to jest? Tutaj. Raz.
A na dachu siedzą.
Dwa.
Chowaj się.
Aż.
Gdzie ty tam łazisz tej?
Ja nie łażę, ja jestem na drugim, nie, na pierwszym piętrze w budynku. Naprzeciwko ich.
Wii! Prosto w pysk. I? Tam siedzi.
Kurde.
Kurde.
Hans? Po coś ten łeb wystawiał?
Zdejmij tych na dachu jak możesz, jak tam masz jakąś taką lepszą widoczność, bo ty tam chyba u góry jesteś, nie? No.
Gdzie masz ich?
Nie wiem, gdzieś tam strzelają z dachów i z okien wszędzie, ale nie widzę.
Ja postrzeliłem dwóch Niemców, którzy teraz umierają na samym środku placu.
Ja żadnego nie widzę.
Ja ich chyba cały czas, kurde, trafiam w tym.
Tam siedzi! Wii!
Czekaj, coś tu jest.
Tam jest.
Widziałem strzały, ale źródła nie widziałem.
Kurde.
Tacy z nas, kurde, cicho pracujący snajperzy, że to się po prostu we łbie nie mieści. Ja
No, stary, ja jestem taki zajebisty, nie?
jeszcze specjalnie gościom trafiam w hełmy, żeby był jeszcze dziwił ten dzwonek do zestawu.
Ting.
Ach, kurde, za wolną
Tam siedzi.
myszką ruszyłem.
Wystaw łebek. No wystaw łebek, proszę cię, wystaw łebek. Gdzie on się schował?
Oj.
A na ciebie się sfokusował.
A, tam jest!
Znowu nikogo nie widzę.
Franz! Się ustawił na tym. Myśli, że jest fajny.
Tam siedzi. Chodź tu. Stryk.
W tym samym momencie. Nie wysuwaj się.
Ja?
Trafiłem go w odbyt.
Ła!
No mówiłem, żebyś się nie wysuwał. Dobra.
Ubezwładnienie. Tam siedzi.
Saniteta!
Gdzie się tam czołgasz?
Sanitariusz już nie pomoże.
Prosto.
A wiesz, co jest najlepsze? Ja w tym budynku zabiłem tylko jednego Niemca, a ponoć widziałem dwóch, nie?
No.
I nie wiem, gdzie jest ten drugi.
<laughs> Nie ma go.
Teleportował się.
A ty mi powiedz, czemu nie ma rentgenów ani razu jeszcze? Znaczy jeszcze ani razu nie było rentgena żadnego.
No bo żeśmy nie przytrzymali, tak wiesz, ten oddech na długi czas i chyba, nie wiem, jak to tam jest właściwie liczone. O, tu jesteś.
A widzę cię. Tu ktoś łaził.
Oj, telefon. No i proszę.
O, cel się pojawił.
Pozamiatane. Żeśmy co zrobili kalecznie, no ale
No co?
kto powiedział, że cel nie uświęca środków?
Byle skutecznie, nie?
No.
Tu mi pokazuje znaczki cały czas jakiegoś jeszcze tego typu, ale nic nie widzę, nic nie do mnie strzela.
Jak pokazuje ci znaczki w gościa?
No, że ktoś niby ten do mnie celuje, czy tam strzela, nie? Wiesz co?
Aha, że cię widzi.
Nie wiem, na żółto było.
Jakby było na błękitne, no to byłbym ja, a jest. Oj!
No cześć.
To był zły Niemiec.
Jezu, granata rzuciłem.
Coś ty rzucił!
To mi się pojebało z inną grą.
Pomogę ci, rzucę ci granat.
Ej, wiesz co, w każdej normalnej grze jest na E pomaganie.
A tutaj nie. Tutaj masz slow motion na E zamiast na shifta albo na inne T.
Na spacji, kurwa.
A natomiast ten pomoc towarzyszowi masz na... Diabli wiedzą, co tam jest.
Na spacji.
Spacji. Nawet w Rezydencie Evilu tym szóstce jest na V, nie?
E,
Ale...
Na V?
No.
Really?
Jest. Na V.
Rekt.
Na V jest zwykłe ten podniesienie, a natomiast na B jest chyba ze tym, z lekarstwem. Czy jakoś tak. Chcę go egzekutować.
Gin ścierwo. Chyba musimy go uratować, co?
Chyba.
Ja pamiętam tego ziomusia z gameplayu. On się przyda.
Do czegoś.
Sru! Leci prosto w oczko.
A on ma ręce złożone. U mnie miał ręce złożone tak jakby miał karabin.
Kto?
No ten koleś, co żeśmy go ratowali.
O, doświadczony snajper dostałem achievementa. Za co?
Doświadczony snajper.
Przerwij egzekucję. O!
Au. To go musiało boleć.
Sru. <laughs> To już było ding od motora. Oj!
Żelazne płuco 5 na 30? What?
Nie wiem.
Nie wiem, takie coś mi wyskoczyło.
Jak się kładzie na ziemię?
Na Z, na X, albo przytrzymujesz C. Czekaj.
Nie mam czasu. A jest C. Dobra. Spoko, nic nie widzę. <laughs>
Krzaki. Nie, deska. Dobrze. Ed, Ed i Eddie. Deska nas blokuje.
Deska. W ogóle widziałem kiedyś taką taki pojebany obrazek.
Jak dorobił ten, wydrylował dziurę i to do...
Ta. I miał taką, wiesz, taką minę psychopaty i mu ślina ciekła na widok tej deski.
Tak. No wiem, widziałem to też. Oj, co się stało? Misja nieudana?
Schwaiger został zabity.
Kiedy?
Nie wiem. Jak żeś go pilnował?
No ja pilnowałem Niemców.
<laughs> On też jest Niemcem.
Jednego Niemca nie upilnuję.
On też jest Niemcem.
Ja pilnuję cały, cały szwadron. <laughs> Nie jednego Niemca.
Gdzie on jest w ogóle tej? A tam siedzi.
Tutaj w tym budynku koło nas. A, tu są.
Ru.
Dobra. Schweinsteiger idzie dalej.
Schweinsteiger.
Ło, jak zadzwonił ładnie.
A, bo oni tu w tym budynku jeszcze są. Nie, baki.
Chyba przez przypadek bo Niemcowi trafiłem w karabin, bo... Oj, oj.
No nie strzelajcie do niego.
A on jeszcze na dodatek się tak nastawia im, nie?
No. God do not. Donut.
Oj, oj, z góry.
Sru.
Zastawił się ścianą, no nie no.
No bąbel idź.
Dobra, mam. Gnój paskudny się ustawił pod taką ścianą, że to się no, nie można było w niego trafić.
<laughs> No wiem, widziałem właśnie.
Tutaj było złoto, nie? <laughs> Najlepsze to.
Gdzie?
No w tym miejscu, gdzie stoisz. Dokładnie.
Serio?
Było złoto, nie? Przed tym, chwilę przed tym, jak go zabili, nie?
Jezus Chrystus, spadłem.
Au. Gdzieś ty spadł?
Niżej.
Całe piętro w dół. Gdzie to się trafia w tych Niemców, żeby... Oj.
Ła, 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 ła. Nie, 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 ła, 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 ła. Boli. Na GG mi jeszcze piszą. Sru. Tam jeszcze jeden za flagą gdzieś się ukrywa. Tam jest. Sru. Widzę kolejnego. Boom! Headshot.
No ja tu celuję mu, żeby przez lunetę i zrobić X-raya, a ten mi tutaj go psuje.
<laughs> Ja się nie pierdolę.
Tylko żeby był X-ray, to musi być precyzyjne strzały w granat, w jądra, w płuca, albo od razu we wszystkie organy, jakie są w ciele.
Jebać.
Gdzie on jest? Gdzie jest ta... A, tu jest.
A tu pod nami.
Wbiegł do budynku.
Zaliczone cele. Jej!
Nowe cele. Spotkaj się ze Schweinsteigerem.
<laughs> Może autograf nam da.
You're hit. Let me take a look.
No time. The Reds are coming. You hold them off.
Czerwoni? Indianie?
<laughs>
But I need information.
Hold them off! If you don't, we're both dead.
Mohikanin ostatni przybywa.
O kurwa.
I na koniu! Na kuń!
Berserk mamy przejebane.
Jak przyjedzie na kuniu, to na pewno. Ja wracam do poprzedniej pozycji.
A nie, bo tam... Dobra, nic. Pojebało, bało mi się.
Idę na piętro numer 2.
Pojebało, bało mi się. Tylko śmiesznie po tych schodach w ogóle biegnie.
Ciekawe skąd przyjdą.
Już dupy.
No nie chciałbym, żeby nagle ci z odbytu zaczęli wyskakiwać czerwoni.
<laughs> Mohikanin ci wyskoczy z dupy. Jado!
Indiańce! Właśnie, teraz mi się przypomniał ten Bud Manitu.
Jado!
Ten gościu za każdym razem, co wyskakiwał, to jest ten... Oni coś tam gadali i w pewnej sekundzie Indiańce! Boże, tylu ich tam było i nie trafiłem ani jednego.
A to są Ruski teraz chyba.
Są.
Jebani.
Ała! Drugi! Ała, prosto w czerwoną gwiazdę dostał.
Kurwa, traf go. O, prosto w główkę. A se ciepnę granatę. Ciepłem? Nie. No fuck.
Spytaj się granata, czy go ciepłeś.
Pięknie. Wiesz co, mi się chyba mi się chyba wyłączyły te X-raye. Gdzieś w opcjach.
Nie, no... Ja wiem tylko tyle, że ciężko jest ten... Wielce reklamują mnie te, ale tak, żeby mieć tego, to musisz jakieś specjalne te...
Ale przedtem przecież jak nagrywaliśmy, to co chwilę szły te X-raye. Ojej, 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 o kurwa. <laughs> No nie. Zjebałem moje puste płuca. Ej, od tyłu wjeżdżają. Berserk? <laughs> Ej, Schweinsteiger, rusz się, pomóż mi.
Wysyłasz mi depeszę, że jesteś ranny? Bo taki odgłos jest.
Czekaj, jak się zmieniało te granaty? A, dobra. To ja sobie tą minę gdzieś podłożę.
Wchodzę.
Tak. I powinien mieć jeszcze, o właśnie, minę pułapkę.
Cholerka.
Już tu wleźli. Ledwo co postawiłem.
Oj.
No, dostawałem achievementa.
Dostawałeś achievementa.
Dostałem. Boże, jakie te bronie tutaj są niecelne, jeśli chodzi o...
No właśnie, to jest najlepsze. Wszystkie inne bronie, karabiny maszynowe, pistolety są tak niecelne.
Kurwa. No wejdź w tą minę, no wejdź, no wejdź. No wejdź, cwaniaczku. Zostaw ich, Berserk, oni wybuchną. O, nagle wstałem.
The assault was over. We were safe.
<laughs>
For now.
Cuda!
Thank you for the rescue.
Sanitariusz! Już 10
<laughs>
But I fear that it was
razy cię podniosłem.
a waste of time.
I teraz się zamieni w nazi zombiaka.
Wolf, as a plan.
Nie, zmieni się w V2.
V2 rockets.
O, ok.
Tabun.
No bo V2, nie?
Tobin? Where's that?
Nazi zombiak V2.
Not a
Tak.
Tak jak w tym, w South Parku były potem, kurwa, nazi zombiaki 2.0.
What is it then?
<laughs>
No.
What's Tobin? Answer me!
It's...
Ten facet ma tak wyłupiaste oczy.
Intel had been wrong about Schwaiger.
No, to strasznie.
I wondered what else we'd got wrong. Or, more importantly, what else we just didn't know. Like Tobin.
Wolf! Znowu ten Wolf.
What the hell was that? And what was Wolf's plan?
Tylko że to jest nie Wolf przez jedno F, tylko przez dwa F.
Awansował.
<laughs> To nie jest nasz Wolf. Nasz Wolf jest w porządku.
No nie wiem. Bartek chciałby ty czekaj, no może skończymy odcinek, co?
A, tak.
Bąbel.
To do zobaczenia w kolejnych odcinkach z Sniper Elite V2.
Tak.
To na razie i bye.
Cześć.